To jest najlepszy przepis na gofry, chrupiące z zewnątrz, puszyste w środku. Do dwóch białek dodaję szczyptę soli i ubijam na gęstą pianę. Dzięki temu nasze gofry będą bardzo puszyste. Do żółtek dodaję 2 łyżki cukru i chwilę miksuję. Następnie dodaję 50 ml oleju, jedną szklankę wody gazowanej dla lekkości naszych gofrów. Całość mieszam. Do 230 g przesianej mąki pszennej dodałam jedną płaską łyżeczkę proszku do pieczenia, wymieszałam i przekładam do mokrych składników. Całość chwilę miksuję, aby ciasto było jednolite i bez grudek. Na sam koniec przekładam ubite białka i delikatnie mieszam już łyżką. Płyty gofrownicy smaruję olejem i nagrzewam 3 minuty. Pamiętajcie, że gofrownica musi mieć moc minimum 1000 watów. Na rozgrzane płyty wykładam ciasto, rozprowadzam i zamykam. Czas pieczenia wynosi 6-7 minut i nie otwierajcie przez ten czas gofrownicy, bo to największy błąd. Nasze gofry są puszyste w środku i chrupiące z zewnątrz. Najlepiej smakują z bitą śmietaną, owocami i kremem orzechowym lub sosem balsamicznym.